Cześć, cześć. Uff, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, przypomniałam sobie, że wczoraj zupełnie zapomnieliśmy się przywitać i ktoś zwrócił mi uwagę, że jak to tak, no rozpoczynamy kolejną lekcję Akademii, a tu w ogóle żadnego powitania nie było. Więc zobaczymy bez ekranu, czy ktoś jeszcze pamięta. Uwaga, gotowi? Akademia Odporności. Coś dla ciała i dla ducha. Brawo, ale super. Widzę tu nawet tacy duzi jacyś studenci pamiętają świetnie, głośno recytują, ale super. O, cześć Aga.
Słyszałam, cześć Aga.
Hej.
Hej Agi. A słuchaj, ja dzisiaj miałam taki ten fajny wykład znowu.
Cześć. Coś ty, no, ciekawe o czym, ciekawe.
No, naprawdę. Ja tym razem się uczyliśmy mm, o tym, jak bakterie i wirusy dostają się orga- do organizmu i jakie są objawy.
No, no. No coś ty, no.
Skąd możemy wiedzieć, że przylazły i nas nękają.
No i co? No dobrze, no to powiedz, no.
No i słuchaj, i można tak, <sighs> można takie bakterie i wirusy wciągnąć nosem. Na przykład, bo ktoś, bo ktoś kichnął i miał w tym swoim kichu wiruska albo bakterię, a my tak i one nosem, buzią prosto do naszych płuc i robią zapalonko na przykład.
Ojej, fu, fu, nosem. Ojej. Mhm, no tak, tak.
Albo y, możesz na przykład zjeść coś, albo napić się.
Mhm.
Na przykład czasami taką mamy pokusę, o, napiję się z tej kałuży.
O nie, naprawdę?
E, <laughs> no nie wiem, na przykład czasami ktoś taką ma, nie?
Ktoś ma taką pokusę, żeby się napić w kałuży. Fu. No, no, no.
Jak jest w, w puszczy albo gdzieś.
No.
A w tych kałużach normalnie mogą być bakterie, więc bakterie mogą się dostać przez buźkę do żołądka i zrobić na przykład żyganko.
No. No, dokładnie. Ojej. O fu, nie mów, ale ty dzisiaj opowiadasz, fu, kichanie, fu.
Yy, I tak. No, no. Yy, ale mogą się też dostać bezpośrednio przez skórę, nie? Jak się skaleczymy, zaatakuje nas coś pazurami.
Mhm. No. Mhm.
Albo zupełnie niepozornie jakiś mały komar albo kleszczyk też mogą nam wprowadzić wirusy prosto przez skórę.
No. Mhm. Mhm.
No, więc generalnie trzeba patrzeć na ciało, bo ono nam daje dużo takich sygnałów.
Jej, to taka jest przerażająca ta lekcja dzisiaj. Mhm.
Ono nam mówi, coś się u mnie dzieje, ktoś mnie zainfekował.
Mhm. Mhm.
O, na przykład tak, gorączka nam się pojawia, temperatura rośnie.
Mhm.
O, to znak.
No tak, tak. No.
Albo ktoś ma katar i taki śluz z nosa.
Mhm.
To są różne martwe bakterie w tym śluziku.
Mhm.
O, albo ktoś kaszle <laughs> To znaczy, że ma coś w płuckach i chce to wyrzucić.
Mhm.
No albo na łapce się mogą zrobić różne zaczerwienienia, wysypka, yy, ranka nie goi się, ropa leci.
No fu, fu, jakieś takie dosyć obrzydliwe te dzisiaj ta lekcja twoja była, no.
No, na serio po prostu. Te, te, ale to jest fascynujące, no zobacz.
No, nie, no tak, ja wiem, wiem.
I to wszystko dzięki nam, nie?
Ja wiem i my możemy pomóc wtedy, no.
Że, że przecież my pokonamy bakterie i je wy na przykład do tego śluzu, nie?
No.
Żeby wyszły na zewnątrz, albo z tych płucek wygonimy je, albo ten.
Mhm. No, dokładnie, dokładnie, no.
I dostałam kolejny element zbroi.
No coś ty, naprawdę?
No, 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 no. Ten, ten.
Ja, no ciekawa jestem jaki, ciekawa jestem.
Bardzo taki nietypowy. Ja w ogóle nie wiedziałam, że takie coś istnieje.
Co ty, no?
No patrz, co mam.
Ale super, taki, taki pas, wow.
Mam pas. Patrz.
No i co, i co w tym pasie, co tym pasem robisz?
No, ja tym pasem, w tym pasie jest kieszonka, to mogę, mogłabym przeprowadzić fagocytozę.
No tu zapiąć ci? No, która co robi, no. Coś ty naprawdę, czyli tak.
No, bo wiesz, opowiadałam wam, nie, że niektóre białe krwinki się zamieniają w makrofagi, które mogą zeżreć bakterie lub patogeny i wtedy je sobie tu...
I wirus, no dokładnie, tak. Co się dzieje? O co chodzi?
Mama mia!
Ojej, ojej, infekcja, jest gorączka.
Mamy gorączkę!
Co się dzieje? To znaczy, że gdzieś są jakieś bakterie, wirusy.
Szukajcie!
Słuchajcie, szukajcie, pod krzesłami, one są takie włochate, pod krzesłami na podłodze.
Włochate! Włochate bakterie! O!
Gdzie? Przynieście tu, przynieście. Gdzie one są?
To!
Gdzie one są? Czy ktoś znalazł? Czy ktoś znalazł? Sprawdzajcie pod krzesłami na podłodze. Może są gdzieś, zobaczcie, sprawdź, sprawdź.
Dawaj, dawaj tu!
No, dawajcie.
Masz rękawice!
Ojej, fu, ludzie, straszne, straszne to jest. No, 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 oj, o, o, ktoś znalazł, o, zobacz, są, są, oj, oj, oj. One są niebezpieczne, szukajcie dalej.
Licz! Dawaj! Wow, co to jest?
O nie, ojej. U, jakieś, jeszcze, jeszcze na pewno, słuchajcie, są gdzieś jeszcze.
To jest sałata!
Poszukajcie, poszukajcie, gdzie tam mogą być. Jest ich więcej, jest ich więcej, szukajcie, szukajcie.
Jeden, dwa, trzy dopiero!
Pod każdym krzesłem sprawdźcie, mogą tam być, mogą tam być. Ja wiem, że to taka temperatura, musi być ich więcej.
Gdzie?
Gdzie są, gdzie są, gdzie?
Muszą jeszcze gdzieś być! Skoro jest gorączka, to znaczy, że jest więcej!
Nie, nie straciłby przytomności. No, słuchajcie, musi być ich więcej. Może im pomożemy, słuchaj, może im pomożemy. Zajrzyjcie tam pod krzesła, wszędzie. Słuchajcie, one muszą być gdzieś, muszą jeszcze gdzieś być. Gdzie one mogą być? Gdzie one mogą być? O! Mówiłam, że są, patrzcie. Widzicie, widzicie?
Jest!
Mam, mam jeszcze jednego. Fu, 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 fu.
Uff, ja cię.
Ale to chyba jeszcze nie są wszystkie.
A, no nie wiem, nie wiem, taka wysoka temperatura.
Temperatura nie spada.
Może, słuchajcie, cały czas jest to jeszcze, jeszcze, jeszcze gdzieś muszą być, słuchajcie.
Szukać, szukać.
Gdzieś muszą być. Tam nie ma nigdzie, tu nie ma nigdzie, zajrzeliście wszędzie pod krzesła.
A, a może jakaś biała krwinka już go wciągnęła?
No dobra, może to już wszystkie. Może, może, super, słuchaj, ale to i tak jest ich tak dużo, jej.
Yy. No dobra, no dobra.
Fu.
Dobrze, to my się zajmiemy tymi.
Słuchajcie, no to co my teraz, to do czego służy ten twój pas? To co teraz mamy zrobić, no?
Patrz. Zeżarłeś?
<laughs> Nie.
Nie, ty jesteś bakterią. Nie, ty jest, no, nie, a, nie, ty jesteś białą krwinką. Zjadłeś bakterię. Dobra, e, więc tak, e, mamy tak.
No, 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 no.
<laughs>
No, co, to co, jak my to mamy to zrobić? Poczekaj, tu masz jakieś takie szczypce, no.
Spokojnie. Przede wszystkim spokój.
Okej, dobrze, spokój.
Nie? Trzeba się opanować.
Dobra, spokój. Sz. Musimy sobie jakoś z tym poradzić. No to co z tym pasem? To jak to działa? Pokaż.
To jest bardzo trudne, nie? Bo trzeba prak- ten, teorię w praktykę przepeten.
No, dokładnie, no dobra. No i...
To będzie pierwszy raz. Ty, czy ty już fagocytowałaś?
Tak, ale kiedyś bardzo, bardzo dawno temu, niewiele pamiętam.
No dobra, ma takie ten mi dalej.
Ojej, ty wiesz, jak się tego używa?
No.
Poczekaj, to ty może trzymaj kieszonkę, a ja to się, wiesz co, już ja wiem, ja wiem, to trzeba tak wziąć je, nie dotykać, wziąć.
Ale wiesz co, ja się tak im przyglądam. Poczekaj, poczekaj, bo mi się wydaje, że te dwie są jakieś inne niż te, nie?
No, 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 no. No tak, bo pamiętaj, że bakterie mogą być dobre albo złe.
I mi się wy... No dokładnie. I ja sobie myślę, że te to są takie słodziaki z jelit.
No.
To są te lakto.
No, całkiem dobre.
No to te lakto niech sobie, ten sobie niech sobie tu będą, niech sobie rosną, bo one muszą nam pięknie trawić.
No, to, no to gdzie, to gdzie je wkładamy? No dobra. A, no tak, to są te, te z, z jelitka, dobrze, okej, no dobra, niech tak, dobrze.
No. No, jakieś tam, te co w Actimelu.
No ale te, te wyglądają jak ten wirus, z którym walczyłaś tu parę dni temu.
O, o fu, te to są najgorsze!
No, no to dawaj, dawaj.
Ja myślę, że to jest salmonella albo coś takiego.
No, uwaga, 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 bam!
Dobra. O matko!
Okej, uwaga, no, no, no.
Roz... On chce uciec!
Nie, nie, trzymaj, trzymaj go tam, trzymaj go.
Siedź! No!
Trzymaj, załatwimy go.
E! Puść go! A fuj!
Załatwimy. O! O, o, o!
E, no co jest z nim? On się przyczepił!
O! Ale się przyczepił.
No, o! E!
O, o, o.
Dobra.
No, dobra, i jeszcze tego.
No, dobra.
Dobra, i ten jakiś taki dziwny, no ale dobra, załatwimy i tego.
A co to jest tego?
No tego też załatwimy.
Da, a, takiego to nawet na wykładach nie pokazywali.
No, no, dobra. No właśnie, uff.
Ja.
Uff, słuchaj. No, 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 no i co, i co, i co, i co? No, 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 no.
Fagocytuję.
No i co, i co? Już.
Już. <laughs> Nasza pierwsza
Ludzie, ale fajnie, matko, matko, udało ci się, słuchaj.
Jejku, ludzie złoci!
Aga, jestem taka z ciebie dumna.
Jeju!
Schowaj, schowaj sobie narzędzia.
Mama mia, ja fagocytowałam!
Uff, ja cię, no, no świetnie, świetnie. Widzisz, to, to teraz już wiemy, jak to jest, kiedy taki zły wirus czy bakteria się pojawią, tak?
No,
I można je tutaj bardzo łatwo załatwić.
ale jaki to jest pas?
No świetny.
Jaki to jest po prostu mega pas!
Wiesz co? Powiem ci, że to jest w ogóle niesamowite, niesamowite, że akurat dziś przyszłaś z pasem.
No, tu mnie masz, tu, patrz, masz takie... No, tak?
Bo czy ty wiesz, że w tej zbroi Bożej, pamiętasz, o której rozmawialiśmy, uczyliśmy się, w tej zbroi jest również pas.
No, no.
Wiesz?
Nie, co ty?
No tak, tak.
Nie, tam była tylko tarcza i ten, i miecz, i pancerz.
I pancerz, ale jest też i pas, tylko jeszcze o nim nie mówiliśmy. Ja właśnie wczoraj na moich wykładach, w moim super podręczniku na temat obrony naszego ducha uczyłam się o pasie.
No.
I zaraz ci to pokażę, bo jak ty nie wierzysz mi, to wróćmy do tego pierwszego fragmentu, który czytaliśmy sobie pierwszego dnia. Pamiętacie? Apostoł Paweł w liście do Efezjan pisał o zbroi Bożej. I uczymy się codziennie o różnych jej elementach. Pamiętacie, o czym już się uczyliśmy? Ktoś pamięta? O czym na przykład? O tarczy, tak? O czym? O pancerzu i o... O mieczu, brawo, uczyliśmy się o tarczy, o pancerzu, o mieczu, a teraz przypomnijmy sobie ten fragment i ja ci pokażę.
Jest rzeczywiście, no.
Tam jest również i pas.
No, no.
Właśnie dlatego załóżcie pełną zbroję Bożą. Musicie wiedzieć, jak stawić opór w krytycznej chwili i jak wyjść z potyczek zwycięsko. Stańcie zatem z pasem prawdy, a na biodrach Na biodrach i w pancerzu sprawiedliwości na piersiach, pamiętacie, obuci w gotowość do głoszenia dobrej nowiny.
Pasem prawdy.
Zawsze wznoście tarczę wiary. Pamiętacie? Rozmawialiśmy o tarczy wiary. Dzięki niej ugłosicie każdy rozżarzony pocisk złego. Załóżcie też hełm zbawienia i weźcie do ręki miecz ducha, którym jest Słowo Boże. Widzisz? W tym fragmencie jest też pas.
Jest pas prawdy.
Dokładnie. Ja wczoraj się o tym uczyłam.
Wow, i co to?
No.
Ale znasz kogoś, kto używa pasa prawdy?
Tak. Tak, słuchajcie, poznałam niesamowitą historię kogoś, kto był wierny prawdzie, kto nosił ten pas prawdy. A ten ktoś miał na imię Daniel.
A,
Słyszałaś kiedyś o Danielu ze Starego Testamentu?
y, znam Daniela Wawrzyniaka.
No, ja też znam Daniela Wawrzyniaka, ale to nie o tym Danielu, o innym Danielu. Posłuchajcie. Był taki młody człowiek, najpierw był młody, ja opowiem historię, jak był młody, potem jak był starszy. On był, pochodził z Izraela, ale Izrael został napadnięty i Daniel razem z innymi ludźmi został wzięty do niewoli, ale ponieważ był bardzo mądrym, bardzo inteligentnym, bardzo dobrym, pokornym człowiekiem, e, Władca tego kraju od razu zauważył, że on jest wyjątkowy i zaprosił go na dwór razem z jego przyjaciółmi i uczył go tam różnych rzeczy. Chciał, żeby Daniel mu służył. I już jako młody człowiek Daniel nie bał się mówić prawdy, mówić o tym, że wierzy w Boga, że on chce się do niego modlić, że jest jeden, jedyny prawdziwy Bóg. I po drodze on miał wiele różnych takich trudnych sytuacji, słuchajcie, w których zagrożone było jego życie, zagrożone było bezpieczeństwo, ale on i tak się nie poddał. I jedna z takich historii, jedna z takich sytuacji w jego życiu, kiedy był już starszy, to była sytuacja, kiedy on już był dorosły i służył na dworze króla. Król bardzo go szanował, bardzo go lubił, wiedział, że on jest mądrym człowiekiem. Ale inni ludzie na dworze króla byli trochę zazdrośni o to, że Daniel jest takim właśnie mądrym, światłym, dobrym człowiekiem i wiedzieli, że Daniel codziennie modlił się do Pana Boga. I ci ludzie poszli do króla, słuchajcie, i powiedzieli temu królowi: królu, przecież to ty jesteś tak jak Pan Bóg, przecież to ty jesteś najważniejszy, tylko do ciebie wszyscy powinni się modlić, przed tobą się kłaniać i do ciebie wznosić ręce. Ty jesteś taki najważniejszy. Wydaj taki dekret, że nie wolno modlić się do nikogo innego i nikomu innemu oddawać chwałę, jak tylko tobie, królu. No i król sobie pomyślał, no to może nie jest taki zły pomysł.
Podstępnie.
Wszyscy będą wtedy wiedzieli, jaki ja jestem ważny, że to do mnie wszyscy się modlą, do mnie, mnie wynoszą, tak, ja jestem wtedy najważniejszy. No i, no i podpisał ten dekret. Ale ci doradcy króla, którzy nie lubili Daniela, oni szykowali taki podstęp, słuchajcie, bo oni wiedzieli, wie, tak, to była pułapka, bo oni wiedzieli, że Daniel tak nie robi.
Była pułapka?
A karą za to, że ktoś będzie się modlił do kogokolwiek innego, miało być, wiesz co? Miało być wrzucenie tego człowieka do jamy pełnej głodnych lwów.
O matko!
Straszna kara, co? Okropna. No dokładnie.
Straszna!
I wyobraźcie sobie, że Daniel, on się tego nie przestraszył. On był wierny Bogu, on trzymał się prawdy, wiedział, że prawdą jest to, że jest tylko jeden, jedyny Bóg. Bóg, w którego on wierzył. I jak zawsze poszedł do swojego domu, otworzył okno w stronę Jerozolimy i modlił się do swojego Boga.
I ci doradcy króla przyszli tam do niego, bo oni wiedzieli, że on to robi, i donieśli królowi. Powiedzieli tak: królu, jest ktoś w królestwie, kto łamie twój zakaz, że nie wolno się modlić do nikogo, tylko do ciebie. I tym kimś jest Daniel. I wiecie co, ten król się zasmucił najpierw, bo on bardzo lubił Daniela, bardzo go szanował, nie chciał go ukarać, ale dekret jest dekretem, prawo jest prawem. Taki wydał dekret, więc musiał, dekret, czyli takie prawo, tak? On musiał dotrzymać słowa. Więc chociaż było mu smutno, nie miał wyjścia. I postanowiono, że Daniel zostanie wrzucony do jamy lwie.
No a ten Daniel to nie mógł sobie, nie wiem, zamknąć tego okna albo powiedzieć, że nie, wcale się nie modlił.
No, no widzisz, mógłby, ale Daniel był człowiekiem, który nosił pas prawdy. On nie chciał kłamać. On wiedział, że jest jeden, jedyny Bóg. Tylko Bogu należy się chwała, do Niego powinniśmy się modlić. I on chciał być wierny tej prawdzie. Więc chociaż królowi było bardzo smutno, on nawet tak powiedział do Daniela, że ma nadzieję, że ten jego Bóg go wyratuje, ale nie miał innego wyjścia i musiał wrzucić Daniela do jamy z lwami. Wyobrażacie sobie, co mogłoby się stać, jak jest dużo głodnych lwów, a my nie mamy gdzie uciekać? To było dosyć straszne. Ale wiecie, no dokładnie, ale wiesz, co się stało, Aga?
To jest moment. Nie.
Pan Bóg zamknął paszczę tym lwom i Danielowi nic się nie stało. I kiedy król przyszedł zobaczyć, czy Daniel jeszcze w ogóle żyje, nie miał wielkiej nadziei, że to jest możliwe, ale zawołał do niego, a Daniel odezwał się z tej jamy i powiedział: królu, nic mi nie jest, mój Bóg mnie wybawił. On zamknął paszczę wszystkim lwom i nic mi się nie stało, jestem bezpieczny. Na to król zareagował w ten sposób, że niech będzie uwielbiony twój Bóg, który cię uratował. On jedynie jest prawdziwym Bogiem. I widzicie, Daniel jest świetnym przykładem dla nas kogoś, kto nosił pas prawdy, czyli był wierny prawdzie, nie oszukiwał, nie udawał, nie kłamał. On wiedział, co jest prawdą i co należy zrobić, nawet jeżeli może się to okazać niezbyt bezpieczne, może będą niekoniecznie miłe konsekwencje tego, że on powie prawdę. Czasami tak się zdarza. I widzicie, chociaż my, dzięki Bogu, nie musimy się martwić, że ktoś nas wrzuci do jakiejś jamy z lwami, tak? To my też każdego dnia możemy nosić pas prawdy I podejmować decyzję o tym, że nie będę kłamać, nie będę udawać, nie będę oszukiwać, ale będę nosić pas prawdy, czyli będę postępować tak, jak mówi Boże Słowo, że mamy mówić prawdę i żyć w prawdzie. I wiecie, takie mam, przychodzą mi takie różne przykłady, wiesz, do głowy, takie z naszego życia, takiego codziennego, kiedy możemy taki pas nosić. Na przykład zbijemy przez przypadek ulubiony kubek mamy. Oj, ja to bym się bardzo zasmuciła, jakby ktoś mój ulubiony kubek mi zbił. I możemy powiedzieć, nie, to nie ja, nie, to, to, to mój brat, albo ktoś tam, sam spadł ten kubek. Nic, to kotek zbił, to nie ja. Albo możemy powiedzieć, mamo, to ja przypadkiem zbiłem ten kubek. Przepraszam cię. I w takiej sytuacji nosimy pas prawdy, bo nawet jeżeli boję się, że będą jakieś konsekwencje, że ktoś się może zdenerwuje albo zasmuci, to mówię prawdę. Albo taki inny przykład, <clears throat> że na przykład komu się zdarza nieraz narobić bałaganu trochę. O, sami tu, o nie, są odważni, co się przyznają, że zdarza się im, super, no właśnie, no mi też się nieraz zdarza, dziękuję, że jesteście tacy szczerzy. Tak się zdarza nieraz, że zrobimy bałagan i jak to zwykle bywa w domu, możemy powiedzieć, e, to nie ja, nie, to, to on tam, to mój brat, albo moja siostra, albo ktoś tam inny. Albo możemy przyznać się, że to my zrobiliśmy bałagan. Tak, to był mój plecak rzucony tam w kąt zamiast odłożony na miejsce. I wtedy jesteśmy uczciwi, nie kłamiemy, nawet jeżeli łatwiej byłoby zrzucić winę na kogoś innego. I wtedy nosimy pas prawdy, nawet jeżeli może to jest czasami troszkę niezawygodne. Albo jeszcze jakaś taka inna, powiedzmy, sytuacja. Na przykład nieraz się wstydzimy przyznać do czegoś i kłamiemy. I możemy próbować tak udawać, że coś świetnie robimy, że coś nam doskonale wychodzi, kiedy wiemy, że nie do końca tak jest. Albo możemy przyznać się, no jeszcze nie umiem tak dobrze czytać tego tekstu, tak, powiedzmy w szkole taka się sytuacja zdarzy i możemy powiedzieć, czy możesz mi pomóc, tak? I wtedy przyznajemy się do tego, że okej, prawda jest taka, że jeszcze tak dobrze nie umiem czytać i nie udaję przed nikim, że potrafię coś, czego nie potrafię. Noszę pas prawdy. Postępuję uczciwie. Jestem tym, kim jestem, tak? I nie ma w tym nic złego, bo po drodze możemy się nauczyć różnych umiejętności. Nie musimy udawać, tak, że coś jest nie tak, tak jak ty się uczysz w akademii, Aga, prawda?
Mhm. Tak.
To nie wszystko jeszcze umiesz dobrze. Niektórych rzeczy już pamiętasz, jak było z pancerzem? Nie wiedziałaś w ogóle, jak ten pancerz założyć, tak? Ale super, że się nie poddałaś i pamiętam, jak odkryłaś sama. A, już wiedziałaś dlaczego, do czego to służy, tak? Jak go używać. Nie udawałaś, że wszystko wiesz, prawda? To jest bycie uczciwym, to jest noszenie pasa prawdy. Albo może jeszcze z jeden przykład. No, na przykład jesteśmy na sprawdzianie, słuchajcie. I jak to bywa nieraz na sprawdzianach. Znam pięć odpowiedzi, ale szóstą zapomniałam. No i można by tam zerknąć na karteczkę obok do kolegi, co on tam napisał, albo do koleżanki, jak ona odpowiedziała. I można być nieuczciwym, oszukać, tak, na sprawdzianie, na teście. Albo można powiedzieć, że nie, nie będę tak robić. Trudno, najwyżej dostanę niższą ocenę, ale będę trzymać się prawdy, nawet gdy inni wokół oszukują. To są, słuchajcie, takie codzienne, bardzo proste przykłady tego, jak my możemy nosić pas prawdy. Może mamy jeszcze z jeden jakiś przykład, co takiego pasa? No właśnie, tak myślałam. Czasami lubimy sobie, jakby to ładnie powiedzieć, o, dokładnie, przypisać czyjeś zasługi.
Przypisać czyjeś zasługi.
Przychodzi mama do domu, wszystko posprzątane, pięknie i w ogóle. I wiemy, że to nie my zrobiliśmy, ale wiesz, możemy, no nieźle mamo posprzątałem, co? To ja tutaj wszystko ogarnąłem, chociaż wiemy, że to nieprawda.
Mhm.
Albo możemy powiedzieć, to nie ja posprzątałam, posprzątałem zabawki, to Karol. I pozwolić w prawdzie, tak, odebrać nagrodę temu, komu ona się należy. Pamiętać o tym, że powiedzenie prawdy jest ważniejsze niż otrzymanie nagrody, która może nie zawsze koniecznie nam się należy. Widzicie, to nie jest bardzo skomplikowane, ale czasami może być trudne. Kiedy jest nam trudno, słuchajcie, nie oszukiwać, nie kłamać, nie udawać, przypomnijmy sobie historię Daniela, który chociaż ryzykował własnym życiem, pozostał wierny prawdzie. Bo widzisz, nosić pas prawdy, taki jak ty dzisiaj nam pokazałaś, to decydować każdego dnia o tym, że będę Uczciwy, nie będę kłamać, nie będę oszukiwać, nie będę udawać, będę chodzić w prawdzie, tak jak Daniel, i będę mówić prawdę, tak? Bo tak uczy nas Boże Słowo. W tym tekście, który czytaliśmy, jest napisane, że mamy zakładać ten pas prawdy, tak? Czyli mamy takimi właśnie być i postępować tak, jak postąpił Daniel. Być wiernym prawdzie, być uczciwym. To czasami, słuchajcie, jest bardzo trudne, ale wierzę, że warto.
Warto.
Dokładnie, że warto. Więc chciałabym, żebyśmy dzisiaj zapamiętali sobie, że kiedy wirus kłamstwa chce nas zaatakować, to co możemy zrobić? Słuchajcie, przeczytajmy wszyscy razem, dobrze? Gdy atakuje cię wirus kłamstwa, użyj pasa prawdy i bądź prawdomówny, nawet jeśli inni tak nie robią. Tak, zapamiętaliśmy? Czy może jeszcze raz wszyscy razem, dobra? Głośno. Trzy, cztery. Gdy atakuje cię wirus kłamstwa, użyj pasa prawdy i bądź prawdomówny, nawet jeśli inni tak nie robią. Mam nadzieję, słuchajcie, że to będzie bardzo fajna lekcja, że nikt z nas już nie będzie kłamał, nie będzie oszukiwał, ale będzie mówił prawdę i będzie pamiętał o tym, że kiedy nosimy ten pas prawdy, to wiesz, taki pas, on trzyma całą zbroję mocno. Warto taki pas nosić.
Nie no, pas jest super.
No, bardzo fajny.
No.
Nie tylko do fagocytozy, ale też w codziennym życiu.
No Tak, tak.
no.
A wiesz co?
No.
Ja nie przypisuję sobie tych zasług. Wiem, że fagocytowałyśmy razem.
No brawo, bardzo ładnie.
no, I mamy tutaj z, zwłoki.
super. No, dokładnie, tak. Teraz jakoś No właśnie, jakoś je wydalić.
I trzeba się ich pozbyć.
no.
Tak, tak.
No.
Mamy dwie opcje.
No, jakie?
Mo- możemy pójść do jelita, wydalić z biegunką, albo możemy pójść na przykład do nosa, wydalić z katarem.
mhm. E, wydaje mi się, że do nosa brzmi przyjemniej.
No dobra, to chodźmy do nosa.
To chodźmy do nosa I pozbądźmy się ich.
no dobrze. to, e, Pa, pa! Cześć, cześć!